GTV Bus News. Magda Wojdyła, zapraszamy. Przypominamy bardzo ważną rzecz. Na trasach Polska-Niemcy od poniedziałku do piątku jeździmy teraz 2 razy dziennie. A co to dla Was oznacza? Teraz możecie wybrać, czy wolicie jechać w nocy, czy wybieracie podróż w dzień. Zobaczcie, jak zarezerwować przejazd. GTV Bus wprowadza poranne wyjazdy między Niemcami i Polską. Chodź, pokażę Ci, jak zrobić rezerwację na taki wyjazd. Przejazd zarezerwujesz na stronie GTV Bus lub w aplikacji. Podaj adresy, skąd dokąd chcesz jechać i podaj datę. Wybierz wyjazd, który Cię interesuje, podaj swoje dane, wybierz metodę płatności. I rezerwacja zrobiona. To były wiadomości GTV Bus News. Magda Wojdyła, dziękujemy.